Rok szkolny jest wspaniałą okazją na pewne podsumowania i właśnie takim podsumowaniem jest dzisiejsza Państwa wizyta tutaj u nas w starostwie. Zapraszam Pana starostę do zabrania głosu.
Dobrze, Pani wprowadzenie zrobiła. Bardzo serdecznie Państwa witam. Faktycznie jest to podsumowania, a w tych podsumowaniach jesteśmy najlepsi. Dlatego dzisiaj tu jesteśmy razem. Myślę, że Wasza wiedza i możliwości, które otwierają się przed Wami, no będą też spełnione. Na pewno będzie to też jakimś wyzwaniem dla Was w celu kontynuowania nauki, ale już na wyższym poziomie. A co oczywiście będzie miało przełożenie później w dalszym życiu. No i tego Wam życzę i chciałbym wszystkim pogratulować tych sukcesów i opiekunom, rodzicom, nauczycielom. Myślę, że wychodząc ze szkół będziecie mieli tylko miłe wspomnienia. Chociaż mówiąc uczciwie, najgorzej, właściwie najlepiej pamięta się to takie przykre, nie? Jakieś rzeczy, które potem już urastają do takich sytuacji śmiesznych może, nie? I to się to zupełnie inaczej wspomina. I te rzeczy najczęściej się pamięta, nie? Nie pamięta się, że się uczyło, że trzeba było jednak tam trochę wysiłku włożyć, ale faktycznie no, już w tym nowym, powiedzmy, układzie życiowym czeka Was na pewno jeszcze więcej pracy i więcej możliwości przed Wami się otwiera. Życzę Wam powodzenia, a za to, że jesteście najlepszymi, to Wam składam gratulacje i wszystkiego najlepszego w dalszej kontynuacji nauki. Mamy dla Państwa, dla Was szczególne wyróżnienia, podziękowania. Nie wiem do końca, co tu jest.
Niespodzianka. Bonbon.
Nie wiem, czy każdy będzie zadowolony, ale myślę, że przynajmniej kartony są duże, nie? Proszę Państwa, głównym celem edukacji jest nie nauka, lecz rozbudzenie ducha. Ciekawy cytat, nie? Dla pani Martyny Brzezińskiej, najlepsza absolwentka technikum imieniem Augustyna Szpręgi w Malachinie, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Malachinie. Składamy Pani wyrazy uznania za zdobycie tytułu najlepszy absolwent szkoły w roku szkolnym 2014-15. Mamy nadzieję, że w wspomnieniach wiele razy będzie Pani wracać do chwili spędzonej w szkole, a nauczyciele będą z dumą wspominać Panią jako byłą uczennicę. Jesteśmy pewni, że zdobyta wiedza i umiejętności pozwolą Pani spełnić wszystkie marzenia zawodowe i osobiste.
Możliwość wyboru.
Treść podobna jest, nie będę czytał. Najlepsza absolwentka Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Malachi, Agata Chabowska. Najlepsza absolwentka Liceum Ogólnokształcące dla Dorosłych Centrum Kształcenia Zawodowego Ustawicznego w Chojnicach, Alina Jączyńska. Najlepsza absolwentka Szkoły Policealnej w Chojnicach, Centrum Kształcenia Zawodowego Ustawicznego w Chojnicach, Irena Kuczyńska. Najlepsza absolwentka pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Chojnicach, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 imieniem Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski w Chojnicach, Paulina Czarnowska. Najlepszy absolwent Technikum nr 1 w Chojnicach.
Wreszcie jakiś facet.
Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 Sławomir Borowski.
Dziękuję bardzo.
Najlepszy absolwent Zasadniczej Szkoły Zawodowej nr 1 w Chojnicach, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 Krzysztof Rzechtalski. Najlepsza absolwentka Liceum Ogólnokształcącego imieniem Wincentego Pola w Czersku, Rozalia Nallo. Najlepsza absolwentka Technikum nr 2 Paulina Gorgoń.
Najlepsza absolwentka drugiego liceum ogólnokształcącego imieniem generała Władysława Andersa, Joanna Łosińska. Najlepsza absolwentka Liceum Ogólnokształcącego imienia Filomatów Chojnickich, Zespół Szkół w Chojnicach, Agata Starzyńska. Najlepsza absolwentka Technikum imienia Stefana Bieszka, Zespół Szkół w Chojnicach, Natalia Narlo. Najlepsza absolwentka Kaszubskiego Liceum Ogólnokształcącego w Brusach, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Brusach, Ewa Nowicka. Najlepsza absolwentka Liceum Ogólnokształcącego dla dorosłych w Brusach, pani Alina Kacalak. Najlepszy absolwent Zawodowa Szkoła Zasadnicza w Brusach, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Brusach, Bartłomiej Kołatka. Najlepsza absolwentka Technikum nr 3 imienia Bohaterów Szarży pod Krętami w Chojnicach, Sandra Kupczyk.
Najlepsza absolwentka Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 imieniem Józefa Patona Rzemieślników w Chojnicach, Lidia Synak. To szybko, nie? Najlepsza absolwentka Medyczno-Społecznego Zespołu Szkół Policealnych w Chojnicach Joanna Gierszewska. Nie wiem, czy marszałek też tak dał takie nagrody? No to dobrze, że jesteście tutaj dla nas, nie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I najlepsza absolwentka Medyczno-Społecznego Zespołu Szkół Policealnych Barbara Wirkus.
Gratuluję serdecznie. Państwa, na uwagę zasługuje fakt, że rzeczywiście w tym roku po raz pierwszy wręczamy nagrodę najlepszym uczniom i słuchaczom Medyczno-Społecznego Zespołu Szkół Policealnych w Chojnicach, ponieważ od 1 stycznia jesteśmy organem prowadzącym tej szkoły. Łącznie 19 nagród. Tradycja trwa od kilku lat.
Pani w białej bluzeczce albo tutaj bliżej, albo tam wyżej, bo jest pani na samym brzegu.
Na brzegach to się należy.
Wiadomo, dlatego starosta w środku.
No doświadczenie, żeby się ustawić.
O, dziękuję bardzo.
Tak, wszystkich złote.